Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. Kilka tematów, między innymi właśnie wpadka Garcia, ciekawe rzeczy, które się wokół tego dzieją, trochę niekończąca się opowieść, później jeszcze jedna sprawa z boksu, natomiast na koniec zamieszanie z Canal Plus i transmisją Fame 21, bo tutaj jest naprawdę ciekawie, ale zaczynamy od Ryana Garcia. Bardzo, bardzo ciekawe informacje. Jak wiemy, Ryan Garcia przyłapany i na Ostarynie, i później okazało się, że również na Nandrolonie. Natomiast okazuje się, że został oczyszczony z tego drugiego zarzutu, mianowicie po dokładnym przebadaniu próbki A okazało się, że jednak wynik jest niejednoznaczny i nie można zawodnika oskarżyć o stosowanie tego. No tu jest ciekawa sytuacja, bo po co w ogóle ktokolwiek ogłasza, że Ryan Garcia wpadł na drugim środku? Jeżeli robimy jakieś dodatkowe badania, no to w moim odczuciu po tych dodatkowych badaniach powinno zostać ogłoszone, czy zawodnik jest na tym środku, czy nie, a nie najpierw taka informacja się dostaje, a tydzień później nagle okazuje się, że zawodnik jest oczyszczony z zarzutu. Kompletnie tego nie rozumiem. Oczywiście próbka B również zostanie otwarta chyba 22 maja, jeżeli dobrze pamiętam, więc za 2 tygodnie zostanie ta próbka otwarta. Tam pewnie, no to byłby już prawdziwy cyrk i skandal, gdyby okazało się, że ta próbka B jest czysta. Raczej to jest niemożliwe, ale zawsze ten 1% pozostaje, że coś tam zostało niewłaściwie pobrane i coś się może wydarzyć. No gdyby okazało się, że jednak jakimś cudem ta druga próbka jest czysta, no to byłby naprawdę wielki, wielki skandal. Zawsze zresztą tym wpadkom towarzyszyły dziwne wydarzenia. Mi się przypomina sytuacja Dilliana Whyte'a, który kiedyś był złapany na dopingu. Później, kilka lat później został złapany znowu. Później okazało się, że komisja przyjęła jego wytłumaczenia, ponieważ w niedalekim czasie on był badany i przez WADę, i przez UKAD, czyli i przez amerykańską, i przez brytyjską komisję. I okazało się, że w tej brytyjskiej wyszło, że jest na szprycy, natomiast w podobnym czasie WADA go badała i okazało się, że jest czysty. No i to wzięto pod uwagę i ostatecznie <laughs> został oczyszczony z zarzutów. Czyli jeżeli Dillian na przykład coś pobierał i nie zdążył się z tego oczyścić i akurat wpadła UKADA i go sprawdziła i okazało się, że jest na szprycy, a kilka dni później już się wyczyścił i sprawdziła go WADA i był czysty, no to już zawodnik uznany jest za takiego, który nic nie pobierał. Ciekawe, biorąc pod uwagę to, że sam zawodnik już był wcześniej łapany, ale to nie koniec cyrku z Dillianem Whyte'em, no bo kilka lat później znowu został złapany i znowu został oczyszczony. I to jest ciekawa sytuacja, bo nie wiem, czy pamiętacie, jak do walki Andrzeja Wawrzyka z Deontayem Wilderem nie doszło, ponieważ Andrzej został złapany na dopingu, no piorunem to poszło, nikt nie chciał słuchać wymówek, szybka dyskwalifikacja, do widzenia panie Andrzeju, no bo za panem Andrzejem, no to na nasze warunki stał potężny promotor, ale na warunki międzynarodowe, no to już raczej malutki promotor. No i co się wydarzyło w przypadku Dilliana Whyte'a w podobnej sytuacji? Również nie doszło do jego walki i został Oskarżono o stosowanie dopingu. No ale okazało się po, <clears throat> nie wiem, kilku tygodniach czy miesiącach, że jednak komisja zaufała w wytłumaczenia Dilliana Whyte'a, że on świadomie nic nie brał, że to dostało się w odżywce. To samo tłumaczenie miał Andrzej Wawrzyk, tylko z tą różnicą, że Andrzeja wszyscy mieli w dupie i nikt nie chciał sprawdzać, czy odżywki są zanieczyszczone danego producenta. Natomiast w przypadku Dilliana Whyte'a, no to otworzono wielkie śledztwo. Okazało się, że producent suplementów faktycznie miał jakieś dodatki, które być nie powinny w suplementach. Te suplementy brał oczywiście Dillian Whyte i został złapany. No ja nie mówię, że takie rzeczy są niemożliwe, bo wiem, że takie rzeczy są możliwe, szczególnie w przypadku suplementów ze Stanów Zjednoczonych, no ale zobaczcie, jak tutaj są równi i równiejsi, nie mówiąc już o tych karach za dyskwalifikację. No ciekawe, sytuacja jest rozwojowa, 22 maja otwarcie próbki B, no i ostatecznie rozstrzygnięcie tego całego cyrku. Jeszcze informacja dosłownie sprzed kilku dni, Daniel Dubois kontra Filip Hrgović. Ta walka będzie o pas IBF wagi ciężkiej. No i bardzo ciekawa informacja, ponieważ 2 tygodnie wcześniej o ten pas będzie w stawce walki Tyson Fury kontra Oleksandr Usyk. I co ciekawe, zastanawiacie się, jak to jest możliwe. No tak to jest możliwe, że Usyk albo Fury zdobędą pas IBF w pakiecie oczywiście z wszystkimi innymi pasami, natomiast 2 tygodnie później o ten pas już będzie walczyć Daniel Dubois z Filipem Hrgoviczem. Tłumaczone to jest tym, że jest podpisana klauzula rewanżowa i Usyk będzie walczył z Furym drugi raz, no i tu Federacja IBF się na to nie zgadza, bo oficjalnym pretendentem jest Filip Hrgović. Także ktoś powie, że bardzo uczciwe zachowanie, nie ma holowania pasów, no ale też pamiętajcie, <laughs> kto organizuje galę w Arabii Saudyjskiej. I myślę, że tam już petrodolary zadbały o to, żeby tutaj jakiś pas w stawce był. Także z jednej strony możemy być naiwni, wierzyć, że to taka wspaniała uczciwość, że nie ma holowania pasów, a przecież to holowanie pasów, kiedy nikomu na tym nie zależy, trwa i to czasem bardzo długo i tu też mamy równych i równiejszych, natomiast tu zunifikowany mistrz, wszystkie pasy, będzie się cieszył tylko 2 tygodnie. Dla mnie jest to skrajnie bezsensowna decyzja, no bo co w przypadku, jeżeli takiego rewanżu nie będzie? No jest podpisany, no ale ja nie rozumiem sensu takiego pojedynku, jeżeli na przykład Tyson Fury zdemolowałby Aleksandra Usyka w pierwszej rundzie, znokautował go, do tego Usyk doznałby jakiejś kontuzji, która go eliminuje z boksu na dłuższy czas lub postanawia nawet zakończyć karierę, bo nie będzie w stanie na przykład, no przecież hipotetycznie mogą się takie rzeczy zdarzyć, no to co dalej? To i tak to i tak Tyson Fury tego pasa nie zachowa, mimo że chciałby wtedy walczyć pewnie z oficjalnym pretendentem, czyli Filipem Hrgoviczem. No to jest wszystko bez sensu, no ale taki jest boks i chyba się już do tego przyzwyczailiśmy, że tutaj wiele rzeczy nie ma sensu.
No i na koniec tego materiału temat gorący na pewno dla fanów freaków. Pierwsza gala na Canal Plus. Ciekaw jestem, jak to wszystko wyjdzie. No na razie mi się to nie podoba. Kiedy na początku ogłoszono tą współpracę, nie miałem nic przeciwko, bo spodziewałem się, że ja jako człowiek, który ma na stałe konto Canal Plus, bez problemu będę mógł po prostu sobie dokupić tą transmisję za pomocą jednego przycisku i dla mnie niespecjalnie była to różnica, czy wykupuję to, a być może nawet myślałem, że będzie lepiej, bo bez problemu sobie odpalę po prostu to wszystko na telewizorze, wszystko będzie śmigać w ramach abonamentu, tak jak to było wtedy, kiedy KSW było w Polsacie, pamiętacie, czy miałeś Vectrę, czy miałeś Polsat, czy miałeś jakąkolwiek inną telewizję, to po prostu za pomocą jednego pstryknięcia doliczano ci do faktury, miałeś na osobnym kanale transmisję, no i spodziewałem się, że tak będzie tutaj. No niestety, kurwa, zawód i to duży. Jak czytam na stronie Canal Plus tutaj w jaki sposób wykupić, to ja naprawdę pozdrawiam. Nie wiem, co za kretyn stoi za całą organizacją tego, ale naprawdę powinien zostać zwolniony i powinno to wszystko być znacznie uproszczone, bo my młodzi to sobie poradzimy, no ale osoby ze starszego pokolenia na niewątpliwie w takie jest celowanie, zatrudniając Tomka Adamka, no to ja pozdrawiam, jak one się w tym wszystkim połapią, bo okazuje się, że jeżeli ty masz wykupiony Canal Plus na stałe w ofercie satelitarnej, no to sobie Fejmu na dekoderze nie obejrzysz, musisz go wykupić w serwisie i później oglądać go w Canal Plus. Dla nas nie będzie to w Canal Plus Online, no dla nas, mówię, dla naszego pokolenia może nie będzie to jakiś wielki problem, ale samo to, że Canal Plus podejmuje taką dużą współpracę z największą federacją freakową powiedzmy w Europie, no to no jak możesz nie oglądać, kurwa, na dekoderze, będąc stałym klientem Canal Plus, masz taki produkt premium, który dołącza i nie możesz go obejrzeć sobie na dekoderze, musisz sobie na Canal Plus Online wchodzić, to jest dla mnie chore. Podobnej sytuacji jestem ja Canal Plus też mam na stałe przez Vectrę i co się, słuchajcie, okazuje, że ja również nie mogę oglądać gali Fame MMA. Wiecie, co muszę zrobić? To jest po prostu hit. Nie mogę nawet skorzystać ze swojego konta, aby wykupić tą galę. Muszę założyć osobne konto, drugie konto Canal Plus i tam sobie wykupić dopiero Canal Plus. Już pomijam ten jakiś szalony pomysł z subskrypcją, gdzie możesz zapłacić, gala jest droga, bo kosztuje 49 zł, to jest bardzo wysoka cena. Natomiast to jest jednorazowy dostęp i jeszcze musisz zaznaczyć zgody marketingowe, bo jak nie, to jeszcze więcej. Natomiast druga opcja to jest jakaś chora subskrypcja za 39 zł, która później na stałe podwyższa ci abonament o 10 zł i później nie wiem, czy masz w tym pakiecie galę. To wszystko jest po prostu tak zagmatwane i bardzo mi się to nie podoba, bo w tych czasach przynajmniej od takiego serwisu jak Canal Plus wymaga się co najmniej takiej prostoty, jaka była w przypadku kiedyś KSW, kiedy była dostępna przez Polsat w pay-per-view.
Lub nie wiem, lub taka opcja, że jednak cały czas można by było wykupywać tak, jak było można to robić wcześniej, czyli na stronie Fejmu bez żadnych przekierowań do Canal Plus. No przyznam, że bardzo mi się nie podoba to całe zamieszanie z tym wykupem i zacząłem się naprawdę mocno wahać, czy w ogóle galę obejrzeć, tak jak zawsze gdzieś tam przede wszystkim wykupuję, nawet jeżeli może gala jest mniej interesująca, a tendencja niestety jest zniżkowa, jeżeli chodzi o mnie, no ale gdzieś tam zawsze jest ten stream, spotykam się z wami, no więc omawiam na bieżąco to, co się dzieje. Natomiast tutaj naprawdę się zacząłem mocno wahać, czy wspierać tego typu przedsięwzięcie, bo nie podoba mi się to całe zamieszanie. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze to uprości, choć myślę, że jest już za późno na tą galę tutaj jakichś zmian dokonywać. Raczej jeżeli jakieś zmiany się pojawią, to pewnie na następnej gali. Raczej nie byłbym tutaj też dużym optymistą, jeżeli chodzi o sprzedaż tej gali. Widzę, że Fame też podejmuje różne nieco desperackie ruchy, bo z jednej strony miało być całkowite odcięcie się od jakichś tematów więziennych, od patologii, natomiast nagle zatrudnia się, natomiast nagle mamy walkę Stracha z ciosem. Ja nie mówię oczywiście, że to źle, bo to ugrzecznianie mi się nie podobało, natomiast widzę tu jakąś taką niekonsekwencję i trochę jakieś desperackie ruchy, ogłoszenie takiej walki, gdzie wiadomo było, że te tematy będą główne. Później zatrudnianie jednego z największych patusów, jakiego mamy teraz w ogóle we Freak Fightach, no więc to wszystko jest jakieś dziwne, niekonsekwentne, nerwowo chyba jest tam w Fejmie, no więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać dalej. No, w sprzedaż jakąś mocną ja absolutnie nie wierzę, z uwagi na to, że też jest oczywiście ta walka Usyka z Furym, co nie będzie obojętne, bo jednak skoro mamy w walce wieczoru Adamka, no to myślę, że żaden fan boksu raczej nie wybierze Adamka z bandurą w dużych rękawicach, jak w tym samym czasie będzie walka Usyka z Furym, także no zobaczymy. Jestem ciekaw, jakieś tam bajki opowiadane po gali, że była cudowna, fantastyczna sprzedaż, to ja na pewno nie uwierzę, natomiast no, główny mój zarzut to jest właśnie to, że powinno to zostać wszystko uproszczone i po tak dużym partnerze jak Canal Plus raczej bym się spodziewał czegoś zdecydowanie lepszego. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Heja.